Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami. Mam dość złą <laughs> wiadomość, ponieważ okazuje się, że raczej nie chcecie przetrwania kolonii, ponieważ pięćdziesiąt siedem procent głosów dobę po zbudowaniu tak naprawdę ankiety wyszło na to, że chcecie, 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 żebyśmy walczyli. Ale jako że generalnie same wyniki były do siebie zbliżone, to postaramy się owszem zawalczyć, ale jeżeli rzeczywiście będzie to z góry przegrana sprawa, to też będziemy próbować przynajmniej gdzieś tam uciec. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Pork, gdzie ty idziesz? Slate block to hauling inventory. Okej, dobrze. Niech tak się też dzieje, moi drodzy. No i teraz tak. Ciebie bym prosił, żebyś się na... poszedł i ogarnął, ponieważ mam delikatny, delikatny plan, jak dokładnie to zrobić. Mam na myśli oczywiście Mam na myśli oczywiście recharge. Mam na myśli oczywiście walkę z nimi, ponieważ udało nam się tutaj delikatnie rozbudować ten rejon. No i teraz tak, pro, zasada będzie, myślę, dość prosta. Spróbujemy ich tutaj zlurować, żeby tutaj wszyscy weszli. Dzięki temu będzie takie wąskie gardło, gdzie możemy walczyć. Mam nadzieję, że tylko tych drzwi nie rozwalą i, i jakoś tam to będzie jednak. Na pierwszy ogień pójdą, pójdzie Howler i Constructoid. Na drugi ogień będą Militory, na reszta to będą nasi koloniści. Mam nadzieję, że to wystarczy, no bo inaczej będzie to dość problematyczne. Także, także taki jest plan. Do tego właśnie Howlera dałem, żeby się poszedł i uleczył. Links, ok, dumping soak pile. Mam nadzieję, że nie będziesz szedł naokoło. Nie będziesz, co jest bardzo dobre. No i miejmy nadzieję, że w ten sposób właśnie uda nam się to wszystko wykonać. Co to jest? Jak bodajże? Dokładnie. Fatty Housemate został uleczony w pełni. Teraz tak, może w ramach przygotowań spróbujemy tak naprawdę, kurczę, problemem jest to, że nie mamy tak naprawdę czasu na przygotowania, bo robi się coraz gorzej, jeżeli chodzi o e, samopoczucie naszych kolonistów. Mam na myśli przede wszystkim e, psychikę, no bo jakby nie było, akurat ty po prostu odwalasz, e, ale na przykład e, Pork A, na ciebie to nie wpływa. Okej. Czemu na najgorzej zachowujące się osoby to nie wpływa? A na przykład wy macie bardzo w sumie dużo ten na plus, mimo tego minus trzydzieści też na was praktycznie nie wpływa. Okej. No u ciebie jest minus trzydzieści dziewięć, to już w ogóle przewalone. Kurde, tak dziwnie. Tyle dobrego, że mężczyzn u nas jest dość mało, a to przede wszystkim działa na mężczyzn. No aczkolwiek e, ten threat jest bardzo, bardzo wysoki i tak czy inaczej trzeba się go pozbyć. Mm, no dobra. Także chwilowo możemy jeszcze, myślę, podziałać względem e, postarania się, <laughs> żeby to jakkolwiek było, e, udało nam się ochronić. Także może to ogarniemy jeszcze. Riot Armor i Riot Helmet. Czy Riot Armor będzie bardzo przydatny? Riot Armor dwieście dwadzieścia cztery, Stamina Auto, Forwards, Blunt. Przede wszystkim to. Mam nadzieję też, że, że będzie git. No dobra, zrobimy dwie takie zbrojki, dodatkowo dwa hełmy. Podejrzewam, że i tak to będzie strasznie długo się robić. Giggles, jak tylko wstaniesz, to się tym zajmiesz. Jesteś naszym w końcu crafterem. Pytanie właśnie, czy z nowych może osób gdzieś tutaj jest ukryty crafter, czy też nie bardzo, nie do końca. Szkoda, no ale tak to na chwilę obecną wygląda, moi drodzy. Co to było? Nic ciekawego. Dobrze. Oprócz tego możemy jeszcze w sumie to powiększyć. To też mine, mine, mine. I możemy zrobić to jeszcze w ten sposób. Dzięki temu będą zawsze dodatkowe miejsca na dodatkowych kolonistów w tym miejscu. Dodatkowe miejsca na dodatkowych kolonistów. No perfekcyjnie się wysławiam, nie ma co. Musicie mi wybaczyć, jest bardzo wcześnie rano, gdy to nagrywam. Jak dla mnie, z reguły nagrywam wieczorami. Um, także no też jest ciekawie. E, o, proszę, nie jest to aż tak ciężkie do, do zrobienia. Mia, proszę, żebyś się tym e, się na tym skupiła, nie przerywaj. Potrzebujemy tego jak najszybciej. E, Biorę, gdzie idziesz? E, Hauling Slate Chunk. Okej, niech będzie. Judasz dwunasty poziom Animals. Dobrze, pięćdziesiąt dwa procent na atak. Atak sratak. Unfinished Riot Armor. Unterlocks. Mia nie ma broni. Ciekawe, gdzie się ta twoja broń podziała. Dobrze. O! Ty helmet robiłaś.
Dobra, teraz rób sobie co chcesz. Um, jeżeli chodzi o osobę, która będzie nosić Riot Helmet, myślę, że będzie to Judasz, ponieważ no, kurde, jest naszym nadrzędnym kolonistą, <laughs> jak mam być szczery. No, troszkę szkoda, że poor. No ale nic to, nic to. Ważne, że jest. Ważne, że jesteś w pewnym stopniu przynajmniej chroniony. Taką mam nadzieję. Gdzie wy łazicie wszyscy? Czy ty wy to wszystko... Czemu holujecie to? To mnie zastanawia. To zostało już zrobione, także git. E, mam tylko nadzieję, że nie będziecie przechodzić tutaj dalej. I, i powinno być git. Tak myślę przynajmniej. E, minor break risk, kuciaki pok. Dobrze, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Paranoid. Male human-like, okej. Czy kuciak? Ty jesteś mailem. Właśnie. Health needs czterdzieści. Masz na minusie. Chill taekwondo. No, czyli tobie najbardziej to doskwiera. Mia, ty nie masz broni. Nie powinnaś chodzić bez broni. Nie podoba mi się to wcale. Machine Pump Shotgun. Tak, poproszę. Czy może granaty? Nie. Pump Shotgun będzie, będzie ważniejsze według mnie. Mechanoid, need repair. Bioryl, gdzie jesteś? Relaxing, ok. Następnie repair lifta. Dobrze. Jeszcze dodatkowo możemy jednego mecha ogarnąć. Kogo by tu zrobić? Agrihanda chyba, co? Wydaje mi się to być fajnym rozwiązaniem. A tutaj możemy Basic Subco tu, a następnie, dobra, na razie tego nie zakolejkujemy. W ten sposób przynajmniej. Dobra, zostaniesz naprawiony. Riot Helmet zostały stworzone bardzo ładnie. Komu jeszcze Riot Helmet by się przydał? To jest dobre pytanie. Uh, Mia... To taki pump shotgun? No tak, to chain shotgun ja szukałem. Chain shotgun normal, dokładnie. Going for walk. Na razie nigdzie nie idź jednak. Uh, Riot Ammo. Dobra, i jak to biorę zakończysz? A gdzie ja to dałem? Mylę to. Właśnie. Agrihunt. Dobra. I to proszę, żebyś ogarnął.
A, macie tu kurde przechodzenia. <laughs> Dobra. Need warm clothes. Na razie nie potrzebujemy, moi drodzy. Na razie nie. Nie jest to aż tak ważne. Bit copy. Tu ogarniemy to. Preci- o, Precision Rifling, czyli nowe brońki będziemy mogli stworzyć, które oczywiście będą prawdopodobnie wymagały znacznie większych nakładów pracy, by jakkolwiek, przepraszam najmocniej, to zrobić. Także też mija się to chyba z celem, przynajmniej na chwilę obecną. Um, to nie wiem, takie mam dziwne wrażenie. Mm, dobra, Recurve Bow to nas już nie będzie interesować. Hazard Protection, Advanced Computing, um, Basic Holodeck, co to jest takiego? Simple Components. Podejrzewam, że jest to po prostu gdzieś tam do tworzenia o, swojej własnej... Czego? Swojego własnego statku. Firefoam, Moisture Pump, Biosculpting, Biosculpting to mogłoby być fajne. Waterfall Generator raczej nas nie interesuje. Penoxylina Go Juice, Wake Up, Psychic Refining. Szczerze nie wiem, co teraz opracować. Nie mam bladego pojęcia. Może być naprawdę, naprawdę różnie. Może Long Bladesy. Będziemy tego potrzebować, jakby nie było. Chociaż to może być fajne. Dobra, ogarniemy to, Biofuel Refining i być może będzie to też bardzo przydatne. Taką mam przynajmniej nadzieję. Ile ci jeszcze zostało do na... O Jezus Maria, do połowy dopiero się naładowałeś. Trochę zajmie, jak widać. Mm, dobra. To jeszcze ty masz Giggles, masz miecz, nożyk właściwie. Fatty, gdzie ty jesteś? Tutaj, Sleeping. Wiesz co? Ja bym prosił, żebyś ty się tym zajął, zamiast pracować. Zamiast, zamiast spać, przepraszam. A kolejną osobą, kolejną osobę poprosimy o to, żeby stworzyła, nie wiem w sumie nawet co. Brook Apron. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym bądź razie potrzebujemy dobrej ochrony. Może Hawkins? Chociaż ona nie może strzelać. I szkoda by było się jej pozbyć. Fatiemu może damy kolejną, kolejną właśnie Riot Ammo. Damy mu też broń. Z nadzieją, że będzie dobrze. Tylko nie wiem, kurczę. Coffee. O, coffee mamy. Okej. Production, jak tak. Espresso machine. Możemy wytworzyć. Dlaczego nie tutaj? Moglibyśmy to tutaj zrobić. A dlaczego nam nie pozwala?
Patrzcie, w tą stronę nie mogę, ale w tą stronę już mogę. Bez sensu. No dobra, niech będzie. A tutaj to zrobimy, jak tak. No jest to kuchnia, jakby nie było, tak? Wydaje mi się to być dość dobrym rozwiązaniem i mam nadzieję, że też sensownym w miarę. Chociaż trochę. Taką mam nadzieję mocną. Dobrze, mamy espresso machine. Um, teraz tak, add bill. Romano, lemons, T, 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 coffee beans, coffee, iced coffee, espresso coffee, fast tea, cannibal coffee. <laughs> Moglibyśmy to zrobić. Uh, tea, black tea. Mamy mleko? Mamy. Bo rozumiem, że to mleka potrzebuje. Nutrition tea, ingredients, nie, drinks, non-alcoholic drinks, animal products. Właśnie, milk mamy, także można tego troszkę zrobić. Done till you have ten. Następnie można tylko do czarnej kawy mleko, tak nie do końca rozumiem. Eee, espresso coffee, tak jest. Do until you have, nie wiem, <laughs> nie wiem, z pięćdziesiąt. I, i myślę, że będzie ok. Nie jestem też pewien, czy to tu powinno być składowane, ale dobra. Eee, coffee, drinks, Irish coffee. Tutaj będzie to wszystko przez, prze, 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 składowane. O, może w ten sposób. Dobra, kto się ubrał w Riot Armor? Gear. Riot Armor, ty masz, dobrze. E, właśnie o to nam chodziło. Okej, dziwnie to wygląda. Nieważne, nie, nie drążmy tego tematu. Mm, kolejny Riot Armor jest tworzony przez Giggles. Gigglesa. Ty to robisz. Biofuel Re- Refining jest git. Um, Long Blades, tak, poproszę w sumie. Wydaje mi się, to, że to będzie fajne. E, no bo jakby nie było, potrzebujemy też broni melee dla osób, które nie potrafią w żaden sposób strzelać. Glowstone. O, okej. Headplants. Oczywiście, że tego nie chcemy tutaj mieć. Mm, ty sobie grasz, okej, niech będzie. E, to nam też się podoba. Mm, tutaj fajnie sobie radzicie. Gdzie ty idziesz? Harvesting haygrass. Okej. Dobrze, dobrze. Bardzo mi się to podoba. Tutaj już... O, to też rice plant można ogarnąć. E, bardzo chętnie bym zobaczył, jak ktoś to robi. <laughs> E, może być różnie, może być różnie jak najbardziej, ale, ale bym chętnie zobaczył. Dobrze, teraz jeżeli chodzi o to. Raw resources, um, może tak, rice. Czy możemy tutaj składować? Nie możemy. To dość niedobrze. Mm, storage.
Nie wiem, co tu mogę, w jaki sposób mogę zwiększyć jakby ten tutaj, tutaj składowanie. Bookshelf. O, dobra, może być. Steel, alabaster. Nie, raczej alabastrowe nie, slate'owe zrobimy. O Jezus Maria. O ja jejeju. Olelele. Dobra, zrobimy to w ten sposób, powinno, powinno to być ok. Riot Ammo został kolejny stworzony. Jeżeli chodzi o komponenty, jeszcze trochę mm, ich mamy, także myślę, że może być dobrym rozwiązaniem, by stworzyć tych Riot Ammo więcej. Nie jestem też pewien, czy to jest po, po, porządna opcja, ale, ale no tak czy inaczej potrzebujemy ochrony, a jeszcze jeden mech się tak czy inaczej robi. Także, mm, no nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest ok rzecz. E, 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 e. Dobra, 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 to mamy ogarnięte wszystko. Właśnie, chain, no właśnie, convert. Ciebie możemy poprosić o to, byś prze, żebyś podziałała na P O K. Over P O K. Gdzie leziesz? Pięknie. E, został prze, przerobiony na I D O Justice. Bardzo, bardzo fajnie. Wybaczcie, łyk kawusi. E, możemy lecieć dalej. E, mamy ponad dwa tysiące jeszcze hej, czyli na przyszły rok myślę, że w zupełności wystarczy, nie będzie to e, stanowiło zbyt dużego problemu. Jednakże prosiłbym też, żebyście to też zaczęli, moi drodzy, robić. Tu ma, jak posprzątacie, to, to bierzcie się za to, co? Bardzo będzie fajnie. Będę bardzo szczęśliwy, ponieważ potrzebujemy jeszcze więcej. A Bioryl, e, w sumie źle, że ciebie poprosiłem o to, bo chciałbym, żebyś to zrobił. Research screen. Mm, kolejne możemy ogarnąć też e, harfy, bo dlaczego by nie? I pianino? A nie, raczej pianino nie, ale harfy jak najbardziej. Dobra. A, dobra, i następnie to ogarniesz sobie gdzieś tam. Jak to już zrobisz. Pięknie. I tu powinno się znaczne, znacznie więcej tego wszystkiego zmieścić. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mija transportuje, także jest pięknie. No. siedemnasty poziom intelektualności. Bardzo fajnie. Fatty działa. O, no dobrze, no dobrze. Bardzo, bardzo fajnie. To mi się bardzo podoba. Cut plants, time, timber shroom.
Wood-like substance. Okej. Tego nie wiedziałem, że coś takiego można tutaj wytworzyć, także nie jest źle, nie jest naprawdę źle. Pytanie, Extreme mamy na chwilę obecną. E, czy jeszcze to wzrośnie? Czy może one zaczną nas atakować, czy jak to będzie wyglądać z biegiem czasu? Bardzo dużo pytań. O, Royal. Dlaczego oni tu przyszli? Extreme Break Risk. Judas. No Judasowi odwala niestety. Zobaczmy. Nic, czterdzieści. A, żarcia nie miałeś. Okej. Dlatego tobie też e, miałeś takie dość duże problemy. I patrzcie, wszystko się zmieściło. Tu mamy cały nasz, całe nasze zasoby. Council Harvesting, no właśnie, Pok też e, też nie do końca ogarnął. Dobra, idź kolego. Basak, Pete. No kurde, niedobrze. Mam nadzieję, że się ogarniecie. Już za chwilę moment. Możesz tego bić. No bij te wielkie drzewo, kolego. It's standing. Human fist. Dobra, tantrum. Eee, resource console. To już nawet walczyć obecnie nie możesz. No chłopie. Zaraz Pit nam padnie. Dobra, to niech se rozwala, nie? Bardziej trzy godziny, blood. Eee, medical. Dobra. To jest git. To, to może być. Half. Mam tylko nadzieję, że o to ogarniemy, nie? Half, okej. Na razie nie. Ty debilu. Eee, tyle mam do powiedzenia. Generalnie wiem, gdzie są resource plants na naszej mapie, także nie jest to problem. E, gorzej, że właśnie, dobra, jest ok. Udaje wam się to ogarnąć wszystko. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Kolejna, kolejne, kolejne rzeczy. Pete ostatnio strasznie często obrywa w jakiś tam sposób. W ogóle jest niebieski, co jest dość dziwne. Tantrum, Starvation, Pete, ktoś to może ogarnąć? Proszę. Mia, uh, feed. No musisz, kuźwa, jest głodny. Jak tego nie zrobisz, to padnie nam do rana. Kuciak, ty nie ma spania, idziesz sprzątać, co żeś nasyfił. Clean kitchen, storeroom, sanctuary. AgriHunt, pięknie, Bioryl, ogarnij.
Wspaniale, mamy dodatkową osobę. Panie Agrihunt, walk. Bardzo prosimy, żebyś pracował i robił to, co do ciebie należy. Pięknie, najpierw zajmiesz się drzewami, także wspaniale. Pit niestety jest poszkodowany dość mocno, chociaż on i tak nie mógł walczyć, także nie robi to nam zbyt dużej różnicy. No i tak, no głównym problemem, dlaczego tak się stało, jest oczywiście to, że wymusiłem na nich pracę, a niekoniecznie mieli czas, żeby jakkolwiek zjeść sobie, czy co, cokolwiek innego zrobić. To mógł być delikatny problem, ale nie uważam, żeby tak było, bo ja jestem nieomylny, trzeba to brać pod uwagę. No cóż, ale na dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Komentujcie, subskrybujcie, łapkę w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!